Hej, witajcie na kolejnej takiej pogadance. Tym razem mam nadzieję, że to będzie znacznie krótsze. Powiem wam, że spodobało mi się takie gadanie, mm, bardziej mm, na spontanie. Dzisiejszy filmik będzie już taki mm, znacznie ciekawszy niż te poprzednie podgadanki, gdzie to było takie bardziej jakieś dzielenie się swoimi przemyśleniami. Teraz to jest news. Teraz to jest faktycznie, chcę wam coś powiedzieć ważnego, coś, co może się niedługo pojawić w Overwatch. Wydaje mi się, że niedługo się będzie dziać znacznie ciekawiej niż, niż ostatnio. Coś się zbliża do gry. Moim zdaniem coś się zbliża do gry. Coś, co mocniej nas nahypuje niż ostatnie nowości. Ostatnie nowości tak czy, tak czy siak są bardzo ciekawe, ale teraz może być coś jeszcze lepszego. Okej, na początek muszę tutaj takie, wiecie, tło zrobić. Czyli ostatnio, co się dzieje w Overwatchiku. Jak pamiętacie, momencik sobie tutaj poprawię tylko. O. Um, jak pamiętacie, w styczniu pojawił się Developer Update z Jeffem Kaplanem w roli głównej. Opowiadał o nadchodzących nowościach o Overwatch, do Overwatch, czyli w końcu takie wymarzone nasze road, roadmap. Było powiedziane, że się pojawią y, eksperymenty, karta eksperymentów, tak, to już, to już zostało wprowadzone. Całkiem ciekawy feature. Um, częstszy balans wraz właśnie z eksperymentami. Hero Pool, czyli na rankedach bany, cotygodniowe bany kilku postaci, to też już funkcjonuje. Jutro prawdopodobnie będzie kolejna pula wyłoniona. Um, zmiana w workshopach też się pojawiło. Ja się z tego bardzo cieszę. Wykorzystałem nowości, które są, które były dodane do warsztatu w moich skryptach. Zmiana profili, to się jeszcze nie pojawiło. To było też powiedziane, że jakiś drobny lifting się pojawi publicznych profili. No i też ulepszenie replay systemu, to jest na P T R-ze, czyli dzielenie się powtórkami. To się prawdopodobnie moim zdaniem pojawi jutro wraz z nowym Hero Poolem. Aktualizacja, która jest testowana na P T R, ona już została ściągnięta w tle. Często jest coś takiego, że na Battle kropka necie ściągamy yy, zakryptowaną wersję. To już jest na naszych, to już jest na naszych komputerach. Czeka tylko na wprowadzenie pełnej aktualizacji. No i te rzeczy właśnie zostały ogłoszone na tym developer update'cie w styczniu. Czekamy na te profile. I teraz tak, jeśli jutro się rzeczy-, rzeczywiście pojawi nowa aktualizacja, to patrząc na ostatnią częstotliwość P T R-ów, sądzę, że już w kolejnym tygodniu też już się może pojawi-, pojawić kol-, następny właśnie patch na serwerze testowym.
Dosyć często są właśnie te aktualizacje, pewnie będą te, te przerobione profile, ale czy coś jeszcze się pojawi? Mamy pewne wskaz- wskazówki, o, są pewne plotki, że coś się może właśnie pojawić większego jeszcze yy, do gry. Co to jest? Otóż, po kolei, kilka dni temu Stylosa, brytyjski youtuber Overwatcha, chyba wszyscy go kojarzą, po prostu to jest taka teraz twarz Overwatcha. Główny influencer, nie ma się czemu tutaj dziwić. Czasami według mnie osobiście jego content uważam za, za clickbaitowy albo siejący jakby niepotrzebny hype czasami, nie wiem, że z, z widły z igły są robione, ale okej. To, yy, <laughs> takie jest moje zdanie na temat jego contentu, ale nie zaprzeczajmy, jako osoba właśnie tutaj zaangażowana w Overwatcha yy, spełnia swoją tutaj rolę. Ale dobra, zbaczam z tematu. Wrzucił na swoje Instastory mm, zdjęcie, spakowany plecak, że gdzieś leci. Ale gdzie? No i pytanie, co nie? E, plecak Overwatcha, ale może niekoniecznie to coś w związku z Overwatchem, może po prostu to jest jego plecak. Zawsze z nim lata. Ale kilka dni później pojawia się kolejne Instastory i już jest w samolocie i tam właśnie coś sobie kupuje w, w barze, w samolocie. No i tak dokąd leci? Pytanie. I gdzieś tam na tym ekranie w rogu widać numer lotu. Patrzę sobie, jaka to jest linia lotnicza, jaki to jest lot. No i patrzę, Londyn leci do Los Angeles. Los Angeles, oczywiście siedziba główna, znaczy siedziba główna Los, yy, Blizzarda jest w Irvine, ale to jest sąsiadujące miasto z Los Angeles, czyli wiadomo, że stylosa wylądował w L A. Ale okej, to dalej jeszcze nic nie wskazuje, bowiem kilka dni temu, kilka tygodni temu było powiedziane, że influencerzy z całego świata otrzymali od Riotu zaproszenia na udział w wydarzeniu zwią- związane, związanego z Valorant. Mm, miało się odbywać dziesiątego dwunastego marca. Daty się zgadzają, prawda? Ale okej. Okazało się niestety, że przez wirusa popularnego ostatnio te wydarzenia zostały odwołane, czyli Stylosa nie leci na coś w związku z, z Valorant. To musi być coś z, z Overwatchem. No i w końcu dzisiaj właśnie, czy wczoraj wrzucił zdjęcie na Instagrama.
Selfiaka z Jeffem. No to jest w siedzibie Blizzarda. Okej, wiadomo. Stylosa został zaproszony przez Blizzarda, żeby wziął, żeby wziął udział w czymś związanym z Overwatchem. Co to może być? To nie jest nic nowego, influencerzy od zawsze są przez Blizzarda zapraszani na jakieś zamknięte pokazy. Blinku był, ja byłem, Stylosa też co chwila gdzieś był zapraszany, Seagal też był, e, ogrywał w siedzibie Blizzarda Sigmę kilka godzin przed wszystkimi, no to cholercia. No, wydaje mi się właśnie, że Stylosa teraz, możliwe, że nawet w tym momencie, nie, dobra, tam jeszcze rano mają, ale powiedzmy dzisiaj sobie będzie grać właśnie w coś, w coś nowego, w coś, co może się za tydzień pojawić w Overwatchu. A skoro on został zaproszony, to znaczy, że yy, no to nie jest zwykła aktualizacja. Nie zap- influencer nie byłby zapraszany do siedziby, gdyby to był po prostu zwykły patch z, yy, nie wiem, no ze zwykłą, nie wiem, no jakieś yy, dzielenie się powtórkami, hero pool, yy, ulepszony workshop, yy, zmiana profili. Nie, to, te, te rzeczy są zbyt małe. To musi być coś większego, to musi być coś, co faktycznie yy, jest warte pieniędzy, yy, żeby wydać je na ściągnięcie youtubera, prawda? Ale co też ciekawe, na kolejnym zdjęciu, które wrzucił Stylosa, pojawił się jeden z członków grupy o nazwie Ampisound. Patrzę sobie, to jest grupa zajmująca się tworzeniem filmów o parkurze i o free runningu. Jakoś tak. Ale tak, jaki to ma związek? Parkour i Overwatch? Oczywiście Siomer z, Play, z Overwatch Game kropka P L wrzucił już artykuł, że według niego to jest nowy bohater, który będzie parkurzystą, że tak powiem. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. Tak, ale to będzie po prostu... Czy to będzie nowa postać, która potrafi parkour? No, no nie wiem, nie wiem. Dla mnie tak Hanzo jest taka, jest to taka dosyć skoczna postać, tak samo jak Genji. Ich mechaniki są mniej więcej związane, związane z parkurem. Lucio troszeczkę, może, nie wiem. Nie wydaje mi się, ale no jest, jest zastanawiająca obecność tego kolesia z Ampisound. Może tu chodzi o przeprojektowanie Paryża. To jest moja teoria.
W tle widać mapę Paryż. Wytapetowana ściana jest właśnie. Kolejna rzecz. Parkour pochodzi z Francji. Filmy typu Yamasaki? Ja. Kurde, przepraszam. <laughs> Dystrykt trzynaście. Te filmy zostały nagrane w Paryżu, więc sądzę, że tutaj może być coś związanego z tą mapą. Od dawna wiadomo, że społeczność nie przepada za tą lokacją. Jeff już potwierdził, że przyjrzą się temu. No i też, co, co interesujące, Paryża już od... będzie pół roku bez Paryża na map pool, na rankedach. Co dwa miesiące wchodzi nowa rotacja map i Paryża na każdej nie było, od kiedy to wprowadzili. I tak sobie myślę, a może dlatego właśnie, że nad nią pracują. Wiedzą, że społeczności się ona nie podoba i po prostu nad nią pracują, żeby ją przerobić i w, w końcu będzie mogła być w map poolu. Chociaż też z drugiej strony uważam, że to jest dosyć naciągana teoria. Ta ścianka wyta- wytapetowana Paryżem jest od dawna w siedzibie Blizzarda. Wszelkie jakieś wywiady z deweloperami są przeprowadzane właśnie koło tej ściany, więc to może być po prostu przypadek. Mm. Dobra. Co zrobiłem jeszcze? Mam tutaj oczywiście tekst z boku, z podpunktami. Wszedłem sobie na profil Instagrama Ampisound i oni też wrzucili Instastory. Wchodzę sobie na nie i patrzę, e, napis, że świat potrzebuje nowych bohaterów. O, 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 o. Napis New Heroes oczywiście jest dużo większy. Czy to jest wskazówka? No, to tak troszkę wygląda na to, że um, to jest zapowiedź nowego bohatera. Ciekawe, ciekawe. Oczywiście The world could always use more heroes. To jest też takie hasło Overwatcha. O, niekoniecznie wskazuje, że coś się pojawi. To zdanie często jest powtarzane bez kontekstu, po prostu jako coś, co określa tę grę, prawda? Ale, ale jednak to może być też wskazówka, że chodzi o nowego bohatera. No kurczę, patrzcie, no Sigma, kiedy się pojawił? Pół roku temu. Jakoś, ponad nawet. Więc cholercia, przydałby się już nowy bohater. To już jest kawał czasu bez, bez nowego e, Herosa. Potwierdzono, że do premiery Overwatch dwa, um, do obecnej gry, pojawi się co najmniej jeden nowy Heros. Tak? Sądzę, że to będzie tylko jeden, bowiem przed premierą jeszcze musi ruszyć beta, prawda? A jak już wejdzie ta beta, to nowa postać, dodanie nowej postaci już nie będzie miało za bardzo sensu. To już w tym momencie full focus na, na becie. Rzecz jasna, najbardziej liczymy na Echo, że ona się pojawi do gry. Jednak tu wciąż w tym momencie jest wielką zagadką ten członek Ampisound. Gdyby to miała być Echo, to po co on tam jest? To może jednak to będzie bohater, który potrafi parkura. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wszystko się, uważam, niedługo wyjaśni. Sądzę, że to będzie w przyszłym tygodniu. Naprawdę. Za kilka dni, moim zdaniem, to wszystko się wyjaśni. Zazwyczaj było tak, że jeśli Blizzard zapraszał influencerów do siedziby, żeby im coś pokazać, to czasami to było nawet tego samego, tego samego dnia, a czasami to było tydzień przed. Zatem, moi drodzy, <laughs> czekamy, czekamy i ta, ta, jaram się troszeczkę, tak? Ja niestety no, nic nie wiem. Co prawda mam kontakt z tymi samymi menadżerami społeczności co stylosa, ale nic nie wiem. Jeszcze kilku influencerów z całej Europy, Europy też ma kontakt z tymi samymi osobami. Nie sądzę, żeby oni coś yy, wiedzieli. To mi wygląda bardziej na to, że tylko Stylosę wzięli. Wzięli bardzo mało osób, bo może to nie jest coś aż tak dużego, żeby informować wielu, żeby ściągać wielu. Jak coś, to oczywiście możecie na mnie liczyć, że będę was informować na bieżąco. Będą streamy jakieś z oczekiwania na tę nowość. Jeszcze raz przypominam, te streamy odbywają się na Twitchu. Jeszcze kilku, jeszcze wiele osób o tym nie wie. Przeniosłem się właściwie z powrotem. Syn marnotrawny wrócił na Twitcha. Na razie chcę sobie tam streamować, nie na YouTubie. Jest kilka zalet tego, też kilka wad, ale na razie na chwilę obecną wolę na Twitchu. Link jest w opisie. Zatem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.